Cześć, słuchajcie, powiem Wam, jak mnie Atlas dzisiaj wkurzył na robocie. Pomijam fakt, że w ogóle jestem wnerwiony, bo rano żona tak mnie dziwnie wpatrzyła, jak się pytała, gdzie jadę, powiedziałem, że do roboty. No i co, no dzisiaj jest 11 listopada, czyli święto. No ale jak już przyjechałem, to pomyślałem sobie, że coś tam poszpachluję, chociaż chwilę, żeby nadrobić robotę, bo elektrycy się pomylili z przewodami, no i trzeba po nich dokończyć robotę. I teraz tak. W moim wiaderku już praktycznie nic nie ma, zresztą to już chyba przyschło. A tu mam nówkę sztukę od Atlasa. I teraz uwaga. Proszę bardzo. No i jak ja mam tym pracować? No co, no termos, tak? No termos na kawkę. No bidon, no na wodę. Żeby nie śmierdziało w autku. Szelki. No szelki to powiem Wam, że się przydadzą, bo na ostatniej robocie pracowałem przy odpalonym ogrzewaniu podłogowym, więc było 39 stopni. No i kilka kilo schudłem, więc spodnie zlatują z tyłka. Koszulka, super. Żona wyrzuci mi wszystkie podarte. Skarpetki. No akurat rozmiar jak dla mojej żony. O, też się ucieszy. Smycz. No, wieszać się nie będę, ale przyda się na klucze. Długopis, no do podpisywania tych umów na miliony, nie? No i wałek. No gdyby to była gładź, to ten wałek by się przydał, ale przyda się innym razem. No jest list. No ale list to jak to list, tajemnica korespondencji, więc ja sobie go przeczytam już później. No dobra, słuchajcie, oczywiście z tym wkurzeniem to był żart. Tak naprawdę dzięki Atlas, że w ogóle mnie zauważyliście. No bo to są paczki influencerskie, które docierają tak naprawdę do influencerów z dużymi zasięgami. A ja ze swoimi zasięgami to mogę co najwyżej zaproponować to mojej rodzinie, moim znajomym czy tam kolegom po fachu, ale oni też dokładnie, dokładnie wiedzą, co to jest za gładź, także im już tego reklamować nie muszę. Natomiast no, co mogę powiedzieć? Ja tej gładzi używam już od około 2 miesięcy, to znaczy od kiedy pojawiła się w składzie u mnie budowlanym, także myślę, że to jest około 2 miesięcy. I to nie jest tak, że dostałem teraz ten zestaw gadżetów i Wam będę coś reklamował, bo to nie jest żadna współpraca. Ja po prostu tej gładzi używam, nie testuję jej, tylko ja jej używam na co dzień, pracuję na niej. I muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę świetna, jeżeli chodzi o pracę z nią. Także nawet jak nie zajmujecie się tym zawodowo, to myślę, że bez problemu sobie poradzicie. Wystarczy na jednej ścianie zrobić sobie kilka prób i druga Wam już naprawdę pójdzie gładko. Także mogę Wam ją szczerze polecić. Do tej pory ze wszystkich gładzi żadną mi się tak fajnie nie pracowało, bo nie trzeba tu już nic dolewać, żadnej wody, niczego rozrabiać. Ona jest po prostu gotowa do pracy i to jest w niej najfajniejsze. Także naprawdę, naprawdę polecam.